Wybacz nam, chcemy towarzyszyć ciału naszego Pana.
Chodźcie do mnie wszystkie. Zapraszam was. Zbliża się przecież szabat.
Wczesnym rankiem w niedzielę przyszły do grobu, niosąc wonności, które przygotowały.
Czemu szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, powstał z martwych. Pamiętacie, co powiedział, gdy był w Galilei? Syn Człowieczy zostanie oddany w ręce grzeszników, zostanie ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia powstanie z martwych.
Słuchajcie, kamień odwalony. Weszłyśmy, lecz ciała naszego Pana nie ma.
Co? Jak to nie ma?
To prawda, dwóch mężczyzn było w środku, aniołów jaśniejących, jak słońce. Powiedzieli nam, czemu szukacie żyjącego wśród umarłych? To prawda.
Uwierzcie, tak było.
Widziałyśmy ich. Idźcie sami i zobaczcie, grób jest pusty. Nie ma tam naszego Pana. Piotrze, musisz nam uwierzyć.
Jezus ukazał się dwóm uczniom, którzy natychmiast wrócili i powiedzieli o tym innym.
Pan naprawdę zmartwychwstał! Ukazał się Szymonowi.
Nie poznaliśmy go wpierw. Stał na drodze.
Lecz gdy łamał chleb, przejrzeliśmy.
W Emaus? Dziwne, że tam poszedł.
Pokój z wami.